Ale dupcy w tym pokoju, ja pierdolę. Dupcy tutaj porażką i wstydem. Na bombę! Na aferę! O kurwa! Co tu się kurwa dzieje? Kurwa! Gol! Asensio! Asensio! Mamy to! No jest, patrzcie. No Santi ma, Mina nie pasuje, ale dobrze gra, podoba mi się on. Łuniaki Williams, Kubo, Marcos Llorente, Munian, Marco Asensio, Marcelo, Rafał Albiol, Umtiti the fucking wall, Sergio Roberto i Dawid Siora. Pierwszy mecz w dywizji mamy bilans dwa zero trzy. Dobra, po kwalifikacjach mamy dwa zero trzy. Jak na nas nie mieć zero pięć, to jest kurwa w ogóle jakiś jebany sukces. Ależ ładne wejście. Williams, Łoniaki Williams! Głową! Dobijamy! Tak! Mina! Po asyście, takiej pseudoasyście Łoniaki Williamsa i wychodzimy na prowadzenie! F C Ulani, jedziemy z kurwami, właśnie tak! Ależ piękny początek meczu, czwarta minuta i goście wychodzą na prowadzenie. Cały czat, Mina, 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 do złej gry, bardzo dobrze. Santi Mina. Sergi Roberto, Munian. Wypuszcza Łoniaki Williamsa, Hiszpan się rozpędza, świetnie!
No, ja nie widzę specjalnych osiągnięć pana ministra.
Lewa noga, ależ Areola armił. Taki strzał z pizdy, można powiedzieć. Akurat takie strzały F C Ulani preferuje. Minimano, ale przegrywa z Marcelo, dokładnie Brazylijczyk się ładnie ustawił. Marcelo, ależ pędzi. Marcelo, kurwa! Marcelo! Minimano, Minimano, bardzo ładnie. Mina, Llorente, szuka Asensio, rozciąga futbolówkę niczym majtki. Ależ Asensio to zrobił! Podwójny obrót! Tam za akcję zamyka Mina. Llorente będzie walka jeszcze pod polem karnym, świetnie wyłuskał tą futbolówkę w pojedynku główkowym. Ależ Asensio dzisiaj gra. Piękna wrzutka w pole karne do Łoniaki Williamsa, kto to zamknie? Munia strzał! Ależ blisko, piłka niczym musnęła, musnęła! Niczym Halka uda kobiety, gdy idzie na wietrznym dniu. Siuciek, siuciek. O kurwa, Dawid Luiz, mocny wślizg. Powiedział, tutaj nie wejdziesz, tutaj nie wejdziesz. Niczym Gandalf. You shall not pass, kurwa. Ucieka Antonio, Antonio, Dawid Siura, niestety. Siuciek nam strzelił bramkę. No i chuj, mamy chyba dwa jeden. Wyjdź! Bramka! Świetnie, Dawid Siora został w bramce. Nie posłuchał się swojego trenera. Źle to zagraliśmy, źle to zagraliśmy. Mieliśmy sytuację na dwa jeden tak zwaną. Minimano znów przy futbolówce, pojedynek z Marcelo, Brazylijczyk kontra Japończyk. Jak sobie z tym poradzi? Oj, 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 oj! O, la, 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 la. Japończyk wygrywa tą starcie. Na korzyść gospodarzy mamy rzut karny.
David Luiz zamienia jedenastkę na gola. Mamy dwa jeden. Bardzo ładnie, Munian. Ucieka Łoniaki Williams. Wulej, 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 tak jest! Piękne zgranie! Hiszpania, Łoniaki Williams do chińskiego napastnika i mamy gol! Wulej, wracamy! Asensio szuka Wuleja! O Jezus, David Luiz ratuje drużynę, niesamowite! Kubo, wrzutka w pole karne, tam jest Łoniaki Williams! Ależ parada Arboledy! Niesamowicie! Cóż się odpierdala dzisiaj? Wulej zagrywa do Łoniaki Williamsa. Ale kurwa ten jak nie wiem, jakby w miodzie jebany się kąpał, kurwa oklejony cały, nie rusza się nic. Bramkarz wychodzi. Spalony, spalony, świetnie. Zajcew. Minimano Albiol, Rafał Albiol. Nie ma takiego tempa jak Japończyk. Ja pierdolę, no. Kurwa! Tyle mamy akcji, ja nam... Chuj z tym wszystkim. W pizdu mam to granie. W pizdu mam to granie, w chuju to mam. Zawsze to samo. Kurwa, sto pięćdziesiąt złotych na karty wydałem i je kurwa rozpierdala dziewięcioletni Tomuś. Bo nie potraficie wykorzystać sytuacji, kurwa, jak macie. Nic nie potraficie. Nic, kurwa. Matka komputer kupiła się dzisiaj w chuju umiecie. Nic nie potraficie, kurwa, rozumiecie to? Tyle sytuacji spierdolić. No i spalony, w pizdu to mam, no. Tyle sytuacji, kurwa, a ja tłukę, ja mówię. Jeszcze mi odłączyło, kurwa, pada chyba, bo się rozpierdolił, ty. Mówię, tłukę, spokojnie, rozgrywaj piłkę. Kurwa, wyjebany macie wszyscy. A mówię, no. Tyle sytuacji mieć. Co się nie denerwuj? Kto był, kurwa, kierowcą czołgu? Patrz, patrz. Ja pierdolę, nie? Do szatni wszyscy! Muszę się, muszę zapierać szluga chyba. A kamera się zjebała. My skończymy jak wszyscy, my zawsze kończymy tak samo. Wszyscy mają z nas bekę, wszyscy streamerzy FIFA mają z nas bekę. Ja mam tego dosyć, kurwa. Wszyscy śmiechy z nas mają, kurwa, i codziennie tylko beka, beka, beka z nas, kurwa. Bo tak gracie, iż nam punkty wzięli. Ja pierdolę, brązowa ranga jak gówno, bo gównem jesteście. Czekajcie, kamerę poprawię, bo się spierdoliła. Dobra, gramy dalej, wychodzimy na boisko. Co się patrzysz, kurwa, ryżojadzie jebany? Na boisko biegamy. Ale pięknie. O nie, gościu.
No co ty zrobiłeś, kurwa, no nie wytrzymam, no. No, odechciewa się w chuj. Zamiast wycofać do bramkarza, to on podaje, kurwa, na akcję. Umtiti. No to Umtiti, nie? Mina. Mina! Odpowiadamy. Odpowiadamy. Ale co z tego, kurwa, jak to jest bramka? Pff. Na, na co to jest bramka? Na co? Żeby zniwelować debila błąd, kurwa? Uważajcie, będą zawijać. Bardzo ładnie. Spalony, spalony. Spalony. Sp Mina. Jak mi się już nie chce żyć. Shaqiri, dobra, mamy trzy jeden. Dobra, na farcie nie mamy. Był spalony, nie odgwizdał, cfel zajebany. Pulisic. Nie wypuścił teraz Williamsa. Nie ma spalonego. Łoniaki Williams. Spokojnie. Munian.
Spocony Mati Z cztery C. No i cię rozejbałem S rucham ci starego trzydzieści jeden do jajca dodaj mnie doznaj to cię napierdolę jeszcze kilka razy.
Mamy Williamsa. O! Oj, nasi przechodzą wszystko, no. Ja pierdolę, jest różnica w tej kurwa fifie w czymś. Czego ty się kurwa cieszysz, chłopie, jak my pięć dwa dostajemy? Czego ty się, chłopie, cieszysz?
Michał. Jest Robek Bobek.
Ale nas gnoi. Koniec tego wstydu, trzeba zapalić faję normalnie. I sobie po prostu coś wyjaśnić z samym sobą, nie? Szerokość, gramy szeroko. Głębokość, no głęboko, nie? Szeroko i głęboko. Gra w ataku, no szeroko. Rzuty rożne, formacja dzikiego pawiana. Wyczyścił... Ale dupcy w tym pokoju, ja pierdolę. Dupcy tutaj porażką i wstydem. Uff. Ale wiem, czego nam brakowało w kochani. Monstera. Zaczynamy. Tolisso. O, już o kurwa, już triki wali gościu. No to mamy przejebane. Niech on ucieknie, niech on się urwie w końcu. Tak jest, Hiszpan się urywa. Wypuszcza sobie futbolówkę. Łoniaki Williams obok bramki. Ja pierdolę, taka sytuacja. Sędzia kurwa se gwizda normalnie jak na imprezie na remizowej. Co ty zrobiłeś? Dobra. No co za psycha rozjebana dzisiaj została normalnie, ty. F C Ulani w tym sezonie to ja nie wiem, czy z okręgówki wyjdzie. Nie, nie. Ten João Felix jest przechujowy. Bardzo ładny strzał Portugalczyka zza pola karnego. No przejmij to, Marcel Asensio. Świetnie Asensio. I on to sfaulował! To jest faul! Ale przecież ja dostałem piłkę przy sobie!
Dobra, nie jest źle, mamy dwa jeden. Chociaż to te bramki, które my tracimy, są... Co najmniej dziwne. Mamy to! Mamy to! Lorente, świetnie! Dobra, wrzutka kurwa szczęścia. O ja pierdolę, Wulej, było blisko! Jest szansa w ogóle na remis, nie? Nie wygraliśmy jeszcze żadnego spotkania w tej lidze. Rzutka w pole karne! Kubo! Paulinho! Oko, Albiol się nawet nie ściga. Albiol, patrz jak Albiol biega. Ja pierdolę. Spalony? Nie, nie ma spalonego. Podchodzimy, podchodzimy blisko, nisko na nogach, nisko na nogach. Wrz- o, ale przewrotką Rafał Albiol! Wulej, ale ty się obrocosz! Ja pierdolę! My wszystko tracimy! Mamy buty z cegły! Fauluj! Fauluj! Zostań! Teraz wyjdź. Świetna! Interwencja! Ale co my robimy? Na bombę! Na aferę! O kurwa! Co tu się kurwa dzieje? Kurwa! Gol! Asensio! Asensio! Mamy to! Mamy to! trzy dwa! Ja pierdolę! Co tu się odjebało? Murujemy bramkę! Już nic nie może wydrzeć zwycięstwa! Zwycięstwo! Kurwa, zero dwa na trzy dwa! Ja pierdolę, Ali Lucky Plaka! I ta ostatnia akcja. <laughs> Jebana para olimpiada. Mamy to, mamy to, z dwa zero na trzy dwa. Wracamy na pełnej piździe. Pierwsze zwycięstwo F C Ulani w lidze brązowej. Munian do Feliksa. Obraca się z futbolówką, strzał, gol! Portugalczyk podnosi! Podnosi całe F C Ulani na skrzydłach, na anielskich skrzydłach, ale się obrócił z futbolówką. Wrzutki to jest y, esencja F C Ulani, tak zawsze gramy. Nie no, Williams, kurwa, jest przechujowy. Naprawdę, kochani, jest przechujowy. Wrzutka w pole karne, Iñaki Williams. Ja pierdolę, mielibyśmy dwa zero już.
Będzie cofał, będzie cofał. Pięknie, pięknie, brawo, brawo. Gościu nie ma psychy. Całkiem ładnie to się prezentuje, ładnie, y, można powiedzieć tak, mamy swoje momenty, ale ogólnie jak mamy wynik, odpuszczamy. To jest bardzo też taka reguła widziana w związkach, tak? Zdobywamy kobietę i jak wiemy, że ona już z nami jest, to odpuszczamy dalej adorowanie jej. Williams, rozpoczynamy drugie, drugie, drugą część spotkania. Williams, Jean-Felix, Ascension, Ascension, Jean-Felix. Łoniaki Williams przełamał się, naprawdę się przełamał, coś niesamowitego. Mocno wpakowana piłka do siatki, świetny gol, mamy trzy zero. Łoniaki Williams, nie wiem, czy to nie jest jego pierwszy gol w ogóle w tym, w tym F C Ulani, tak? Ładnie taka Fuso Kubo wywalczył rzut z autu, Lorente, Kubo. Oj, przepuścił, dał się naraz zrobić, ale to jest Lorente. Panowie, bronimy! No beznadziejnie, beznadziejnie. trzy jeden, ale beznadziejnie ta obrona się zachowała. Spokojnie. Dobrze. Ja pierdolę! Co jest kurwa grane? Kurwa, tylko mój skład może coś takiego odpierdolić. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, nic już nie stanie złego. Wulej wychodzi sam na sam. <laughs> Ja pierdolę! Chiński snajper się kurwa znalazł. I koś go. Pięknie! I twoja piłka jeszcze. Dobra. Mamy to. Drugi mecz z rzędu mamy wygrany. O, Jose Rudinho klepa. Co Lampard, co? Głupio, co? <laughs> Pewnie, że głupio. Mamy to.